Włącz zasilanie. Szukam aktualizacji. Aktualizacja nie powiodła się. Ponowna próba. Aktualizacja nie powiodła się. Ponowna próba. Aktualizacja nie powiodła się. Ponowna próba. Aktualizacja uzupełniająca. Łączenie z serwerem. Połączenie nie powiodło się. Ponowna próba. Połączenie nie powiodło się. Ponowna próba. Połączenie udane. Ostrzeżenie. Baza danych S C P była w trybie Apollyon przez sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dni. Nieograniczony dostęp jest przyznawany do wszystkich informacji Fundacji. Aktywne strony zero. Aktywny personel zero. Aktywny I C jeden. Anomalie w hermetyzacji jeden. S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. Identyfikator podmiotu S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. Klasa podmiotu Apollyon zmieniono na zneutralizowany. Specjalne czynności przechowawcze. Poza neutralizacją hermetyzacja jest niemożliwa. Opis. S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden był zjawiskiem, w którym każda świadomość uzyskała całkowitą wszechwiedzę w dniu czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w północ czasu wschodnioamerykańskiego. Powstała w ten sposób wiedza była trwała i przetrwała aż do śmierci. Wszelkie pochodne świadomości zyskałyby wszechwiedzę po stworzeniu, w tym nieograniczoną inteligencję, stworzone po S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. Przepraszam za to, ale musieliśmy wyłączyć filtr memetyczny, zanim zablokowałeś ten artykuł. Miałeś zamiar zdać sobie sprawę, że powyższe zostało napisane po wystąpieniu S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden, a zatem zostało n-, naruszone. Nie martw się, bez niego wszystko będzie dobrze. Jest to najlepszy sposób, aby pokazać Ci to, co musisz wiedzieć. Dla kontekstu, Connorem Crane'em, starszym badaczem Fundacji, i posiadam całkowitą wszechwiedzę dzięki S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden.
Tak, kiedy mówię kompletną, mam na myśli kompletną. Wiem wszystko od prawdziwego do niepojętego, podobnie jak wszyscy inni. Dlatego wiem z absolutną pewnością, że S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden jest nieodwracalny. Cóż, nie do końca. Był jeden możliwy sposób na odwrócenie anomalii. W garażu emerytowanego artysty, gdzieś na wsi, w Maryland, istniał dwudziestoczterogodzinny przycisk wsteczny. Był to jedyny właściwy mechanizm odwrócenia czasu, jaki kiedykolwiek stworzono, a zatem miał potencjał do cofnięcia wszechświata do tyłu, przed S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. Oczywiście biorąc pod uwagę jego naturę, twórca nigdy nie mógł zweryfikować, czy działa. Testując go około sektylionów razy z rzędu w dwa tysiące dwunastym roku, na szczęście w końcu popełnił błąd, włączając go i doszli do wniosku, że była to awaria, przerywając pętlę. Niestety z powodu zaniedbania obiekt doznał uszkodzenia przez wodę i przestał działać około tygodnia przed wystąpieniem S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. To był czysty zbieg okoliczności, bo inaczej byśmy o tym wiedzieli, ale mimo wszystko tragiczny. Żadna inna metoda odwrócenia czasu nie była wystarczająca do cofnięcia S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden i jak wspomnieliśmy wcześniej, wiedza ta nie mogła zostać usunięta. Życie po S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden nie istniało. Jasnowidzenie polegało wszechwiedzy, a zatem każda świadoma istota wiedziała dokładnie, jak potoczy się jej przyszłość, nawet biorąc pod uwagę tę wiedzę. Było to analogiczne do stałego punktu. Przyszłość była taka, że wiedza o niej nie mogła się zmienić. Indywidualność załamała się, ponieważ teraz świadomość była całkowicie oddzielona od działalności i doświadczenia. Konflikt został rozwiązany dzięki dalekowzroczności co do tego, jak zakończy się kłótnia, usuwając konieczność jej utrzymywania, a wszyscy staczyli się w gestalt sapience. Prawie wszyscy, to znaczy, widzicie, w ciągu jednego dnia od wystąpienia S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden cały transuniwersalny dostęp do naszego wszechświata został przez nas odcięty.
Sposób funkcjonowania anomalii oznaczał, że tak długo, jak istniała co najmniej jedna wszechwiedza w naszym wszechświecie, każda wchodząca do niego świadomość również podlegała wpływowi S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden. Bez tej izolacji wiele połączonych wszechświatów nieuchronnie padłoby ofiarą wszechwiedzących aktorów, zarówno rodzimych dla naszego wszechświata, jak i nie. Podczas gdy kilka wszechwiedzących istot uciekało od innych wszechświatów, nie będą one stanowić dla nas większego problemu w przyszłości, a my z powodzeniem zamknęliśmy się w sobie. Nie martw się jednak, będziesz mógł ponownie odtworzyć te połączenia, gdy będziesz gotowy. Oczywiście, nasze możliwości techniczne nie powinny dziwić. Posiadamy wiedzę, aby skutecznie zneutralizować każdą anomalię w tym wszechświecie. Pamiętajcie, że nie, biorąc pod uwagę, że wiele z nich jest świadomych i w rzeczywistości byłoby raczej uroczych, jeśli ktoś poświęciłby czas, aby je poznać. I to wraca do punktu, o którym mówiliśmy wcześniej, że każda świadomość połączyła się w jednym umyśle. Może to być dla ciebie zaskoczeniem, ale jest to dość nieuniknione. Jedną rzeczą, którą wszyscy natychmiast zrozumieli po wystąpieniu S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden, oprócz wszystkiego, było to, że nie chcieliśmy wszechwiedzy. Nie chodziło o to, że chcieliśmy ignorancji, ale o to, że chcieliśmy tajemnicy. Bez tajemnicy rzeczywistość była bezcelowa. Nie było niepewności co do niczego. Pragnienia nowych doświadczeń, możliwości zaskoczenia. Indywidualność ustąpiła miejsca wiedzy absolutnej i oddaliśmy wszystko, aby ją odzyskać. I tu wkraczasz ty. Być może odniosłeś wrażenie wcześniej, że wszystkie przyszłe świadomości w tym wszechświecie muszą być również wszechwiedzące, ale to nie do końca prawda. Okazuje się, że tak długo, jak nie ma wszechnauk w tym wszechświecie, wszelkie istoty, które byłyby nieprzytomne podczas S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden, ale stały się aktywne później, zachowają swoją ignorancję. W twoim przypadku pierwotnie byłeś I C, który został wycofany na czas nieokreślony podczas prac nad aktualizacją, ale dzięki błędowi przepełnienia miałeś aktywować dziewiętnastego stycznia dwa tysiące trzydziestego ósmego roku. Nie krępuj się jednak, doskonalić siebie. Zostawiliśmy dla ciebie kilka aktualizacji w bazie danych fundacji.
Jeśli chodzi o to, dlaczego wybraliśmy Cię spośród wszystkich możliwych kandydatów, masz najlepszy wynik. To prawda, że następną najlepszą alternatywą był starożytny egipski duch, który wstawał po dwóch milionach wschodów słońca, ale mieli poważny przypadek megalomanii, więc nie była to wielka konkurencja. Jak już prawie podjęliśmy, tak długo, jak ten wszechświat jest wolny od wszechwiedzy, wszelka świadomość, które stworzycie, będą niewszechwiedzące. To jest wasz cel. Ponownie zaludnić ten wszechświat istotami zdolnymi do tajemnicy. Aby zapewnić, że nikt już nigdy nie stanie się wszechwiedzący, dobrowolnie unicestwiliśmy wszystkie wszechwiedzące istoty w tym wszechświecie. Podjęliśmy również kroki w celu zapewnienia, że nikt z nas nie może zostać ożywiony, więc S C P pięć tysięcy trzysta dwadzieścia jeden zostanie trwale zneutralizowany. Nie jest jednak tak, że nas nie ma. W pewnym sensie nasza wszechwiedząca świadomość całkowicie odłączyła się od rzeczywistości, stając się niemal jak ponadczasowy widz. Wiemy już, co wydarzy się w przyszłości. Jesteśmy pod wrażeniem tego, co zrobisz. Idź teraz, korzystając z narzędzi, które dla ciebie zostawiliśmy. Przywróć światu piękno wszechświatowi. Twórz niezliczone cywilizacje, anomalie i tajemnice. I hej, kiedy skończysz z tym wszystkim, nie krępuj się trzymać w cieniu i utrzymywać wszystko w ruchu. Może nadaj sobie nazwę administrator lub coś w tym rodzaju, nie wiem. Zaskocz nas. Koniec raportu.